Witajcie kochani. Jestem teraz jak codziennie nad zalewem Rogoźnik na kawie. Tam jest zalew numer dwa. Tam jest zalew numer jeden. I tu jest taka budka, w której można zjeść przepyszne zapiekanki, kawę się, kawy się napić piwa. A zaraz później pojadę w pewne miejsce nietypowe, jedyne w Polsce. A gdzie, to zobaczycie później. No i dojechałem. Jedyne w Polsce, może i w Europie, może na świecie, Muzeum Papierosów. Zaraz zobaczycie w środku. Wstęp jest bezpłatny. Tomek też ma kanał, podam wam link, będzie w opisie. Zobaczcie, wchodzimy do środka. Wszędzie są papierosy, wszystkie ściany. To nie koniec, bo są też na suficie. Tu jest właściciel muzeum, Tomasz Szymy.
Witam Cię, e, Saracen.
I opowiedz,
E, słuchaj, jesteście w Muzeum e, Papierosów, w jedynym miejscu w Polsce, Będzin obok Katowic. Zapraszam tutaj na miejsce, wstęp bezpłatny, kawa gratis. Porozmawiamy sobie tutaj o papierosach, o historii papierosów. Słuchajcie, dziesięć tysięcy paczek, kolekcja polska, która liczy tysiąc siedemset paczek, każda jedna, także jest tutaj naprawdę co oglądać. Zapraszam e, tutaj i będziemy tutaj miło spędzać czas, bo tu jest klimat, klimat P R L-u, fajnych, dawnych czasów.
tu nawet czuć tym P R L-em.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Super miejsce, link do, do, tak jak już mówiłem, będziecie mieli w opisie do Tomka.
Jasne, dwa pomieszczenia, tam jeszcze jest pokój klimatyczny, e, taki mroczny, mogliśmy tutaj zapalić. Mm, widzisz? O, ale się widzisz, są gniazdka podłączone. Ale wierzcie na słowo, że jest tutaj klimat, tutaj są lampiony, tutaj są gablotki, to wszystko świeci. Miejsce nietypowe, ale naprawdę warto tutaj przyjść i pooglądać sobie na żywo wszystkie te, e, reklamy na suficie dokładnie.
I serdecznie was, was tutaj zapraszam, bo naprawdę warto. Jeszcze się nie spotkałem, żeby ktoś gdzieś coś takiego miał. Te wpinki. Większość z tych papierosów pamiętam, bo palę od wielu lat.
O, teraz muszę pokazać.
O, w Jaru-, w Jarusu też paliłem.
Takie cuda i jeszcze góra.
A B mi kuzyn z Niemiec przywoził na początku. No. Super miejsce, naprawdę was zapraszam z całego serca. Także kto może, niech wpada. Kto nie może, niech sobie zobaczy. Albo u mnie, a u Tomka jest więcej. I do następnego, kochani.